Przyszli do Kafarnaum. Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Jego nauka budziła zdziwienie. Uczył ich bowiem jak ten, który ma moc, a nie jak nauczyciele pisma. Był właśnie w synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zwołał on: Co mamy z tobą wspólnego, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kim jesteś, świętym Boga. A Jezus stanowczo mu nakazał: Milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty, wstrząsając gwałtownie tym człowiekiem i krzycząc donośnym głosem, wyszedł z niego. Wszystkich ogarnęło zdumienie, tak iż jeden drugiego pytał: Co to jest? Jakaś nowa nauka z mocą. Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I szybko rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej krainie galilejskiej. Moc słowa Jezusa. Jezus wraz z uczniami, których niedawno powołał, przychodzi do Kafarnaum. W tamtejszej synagodze naucza w szabat. Zapewne sposób mówienia Jezusa odbiegał od dysput ówczesnych rabich, którzy często prowadzili rozważania kazuistyczne. Jak wiemy z innych miejsc Ewangelii, Pan Jezus mówił w sposób prosty i jasny. Jego słuchacze należeli raczej do uboższych klas społeczeństwa, a słuchali go chętnie, czyli rozumieli jego przesłanie. Moc słowa Jezusa jest też potwierdzona przez fakt uzdrowienia człowieka opętanego. Egzorcyzmy, których w Ewangelii według świętego Marka znajduje się sporo, w istocie są uzdrowieniem człowieka z jego duchowej choroby. Ukazują też moc Jezusa nad złym duchem. Dzieło głoszenia Ewangelii związane jest z uzdrowieniami duchowymi i od chorób cielesnych, a te są zapowiedzią zbawienia, które przynosi Jezus, Syn Boży. Panie Jezu, niech Twoje słowo usuwa z mojego serca wszelkie przywiązanie do tego, co jest sprzeczne z Twoją miłością. Niech będzie dla mnie nauką z mocą, która uzdrowi mnie wewnętrznie. Amen.